Moi drodzy, dzisiaj na treningu będziecie mogli pooglądać sobie mój trening łap, a w voiceoverze poruszę temat tak naprawdę sprawy, która od kilku dni atakuje mnie ze wszystkich stron, bo 3 albo 4 osoby przeatakowały mnie w tym samym temacie i 3 z nich to kobiety, a jeden to facet. Chodzi tutaj o miejscowe spalanie tłuszczu, moi drodzy. Na samym początku Wam powiem, że takie coś nie istnieje i mam do tego bardzo fajne porównanie. Wyobraźcie sobie, drodzy widzowie, że macie wannę. Wannę, która jest w 3/4 wypełniona wodą. Może być nawet cała wypełniona wodą. I bierzecie sobie wkrętareczkę i robicie dziurkę. Z tej wanny wycieka Wam bardzo powoli woda. I moje pytanie do Was, z jakiej części wanny ta woda ucieka? Czy z tej, gdzie ma się głowę, czy tutaj, gdzie ma się bardziej brzuch, czyli ze środkowej części, czy tam, gdzie ma się nogi, czyli w takiej części jak najdalej od głowy. Co wy wiecie? Też mi się wydaje, że woda ścieka równomiernie z całej wanny, a nie z konkretnego miejsca. Moi drodzy, identycznie, w 100% identycznie jest z naszym organizmem. Spalanie miejscowe tłuszczu po prostu nie istnieje. Organizm to bardzo złożona machina, która pobiera energię i też samo odkłada energię w całym organizmie i nie odkłada tego miejscowo. I od razu śpieszę z wyjaśnieniem, że są osoby, które mają predyspozycję do odkładania tłuszczu w konkretnym miejscu. Jeżeli chodzi o mnie, to bardzo duża część tłuszczu odkłada mi się w brzuchu, a konkretnie w trzewnej tkance tłuszczowej, czyli tej, która jest wewnątrz, przy organach wewnętrznych. Oczywiście mam też tłuszcz na ciele i to po prostu widać, ale nie jestem takim typem osoby otyłej, która ma ten tłuszcz na zewnątrz. Ja mam dosyć dużo tego tłuszczu wewnątrz i dlatego miałem taki wystający beniu, jak zaczynałem redukcję. Nadal ten beniu jest, ale troszeczkę mniejszy. Także odpowiadając na wasze wątpliwości, to wszyscy mamy jakieś predyspozycje, wszyscy na przykład mamy jakiś wzrost. Ja mam 1,81 m i jakby nie mogę mieć pretensji do nikogo, że nie mam na przykład 1,91 m. No z taką cechą się urodziłem. Mam od bardzo dawna zarysowaną linię włosów, która oczywiście z roku na rok się cofa. Na to też nic nie poradzę. Moja kolejna cecha. Mam jakiś rozmiar buta 48. Nie jest mniejszy, nie jest większy, nic na to nie poradzę. Mam zielone oczy, nie mam niebieskich, nie mam, nie wiem, żółtych, czerwonych, czarnych, nie mam takiego koloru. Jest to moja cecha i tak samo z odkładaniem się tłuszczu. Jeżeli wam się odkłada w udach na przykład, albo tutaj bardziej w rejonach ramion. Jest to jakaś wasza cecha i nie ma takiej metody na miejscowe spalanie tłuszczu. Tłuszcz spala się z całego organizmu. Tak samo jak nie ma metody wylania wody z konkretnej części wanny, czyli na przykład tutaj, gdzie mamy głowę, woda schodzi równomiernie z każdego miejsca. Ok, u nas może się tak zdarzyć, że na przykład bardzo dużo ludzi ma problem z dolną częścią brzucha, że mimo tego, że schudli i mają fajną sylwetkę i widać nawet zarys mięśni brzucha, to na dolnej części brzucha zostaje im tam troszeczkę tłuszczu. Moi drodzy, jest to cecha, którą ma spora ilość osób i nie pokonacie tego niczym innym jak kontynuowaniem redukcji. Jeżeli jest to tłuszcz, jeżeli jest to nadmiar tłuszczu, no to musicie spalić tłuszcz. Nie spalicie tego tłuszczu miejscowo. Jeżeli odrobina tłuszczu jest nadal na nogach, na łydkach, na tyłku na przykład jeszcze, to jak znowu wejdziecie w ten deficyt kaloryczny, to z tych miejsc też tłuszcz zejdzie. Jeżeli wam się odkłada na przykład na twarzy, jeżeli przytyjecie 5 kilo po świętach i macie napuchniętą twarz, to taka jest wasza cecha i nie ma skutecznej metody, oczywiście poza chirurgiczną, na pozbycie się tego tłuszczu. Musicie wejść sobie w deficyt kaloryczny, musicie zacząć troszeczkę więcej się ruszać, podnieść swoją spontaniczną aktywność, dodać sobie jakieś cardio, może pójść na siłownię. A w przypadku mięśni brzucha, tych dolnych, to ja Wam radzę rozwinąć te mięśnie brzucha, tak żeby one Wam się troszeczkę bardziej eksponowały na brzuchu. Jeżeli macie troszeczkę większe te mięśnie brzucha, to one, pomimo tego, że będzie na nich odrobina drobna warstwa tłuszczu, to i tak będą się przez ten tłuszcz przebijać, bo będą one po prostu większe. Ja wiem, że część osób sprzedaje takie plany treningowe na miejscowe spalanie tłuszczu, na wyrzeźbienie talii osy. Moi drodzy, nie ma takiego czegoś. Te plany są oparte tylko i wyłącznie na ludzkich potrzebach. Jeżeli ktoś wpisuje frazę w Google, jak schudnąć z brzucha, no to już są algorytmy, które Wam podpowiadają plany redukcyjne i nie są one z niczym innym związane niż z redukcją, ze spalaniem tłuszczu, a nie ze spalaniem miejscowym tego tłuszczu, bo takie coś po prostu nie istnieje. Kiedyś mogliście się jeszcze spotkać z takimi pasami, które owijało się wokół brzucha podczas treningu albo jak szliście na jakieś cardio i potem ściągaliście i wizualnie tej tkanki tłuszczowej było mniej. Moi drodzy, jest to rezultat tego, że woda, która była pod skórą, po prostu została wyciągnięta przez ten pas. Spociliście się po prostu w tym miejscu i wizualnie tego tłuszczu jest mniej. Jeżeli pójdziecie do domu, napijecie się czegoś po treningu, zjecie coś po treningu, pójdziecie spać, to gwarantuję Wam, że rano ten brzuch będzie wyglądał tak samo jak wczoraj, bo jeden dzień jest to za mała ilość czasu na to, żeby pozbyć się takiego tłuszczu. I odpowiadając na pytanie, jak pozbyć się takiego tłuszczu, nie ma innej metody jak deficyt kaloryczny, jak trening cardio, podniesienie swojej spontanicznej aktywności. Możecie pójść na spacer, możecie pójść na siłownię, poćwiczyć trochę brzuch, żeby te mięśnie były bardziej wyeksponowane i pomimo tego, tak jak mówiłem, że macie odrobinę tego tłuszczu, to te mięśnie będą się przebijać. Jest to bardzo popularny mit, który bazuje na naiwności ludzi. Moi drodzy, warto czasem otworzyć głowę, a dosłownie to otworzyć wujka Google'a i wpisać sobie konkretną frazę i po prostu zbadać temat, czy rzeczywiście takie coś jest i czy ktoś wam po prostu nie próbuje wcisnąć bubla, bo ludzie przeinaczają fakty, mówią półprawdy, naciągają i tak naprawdę tylko po to, żebyście wydali pieniążki. Wystarczy kilka rzeczy poczytać, pooglądać na przykład na YouTubie. Nie musicie konkretnie mnie oglądać, bo mogę nie być jakimś guru, jeżeli chodzi o płaski brzuch. Jeszcze nie teraz, ale kiedyś do tego dojdziemy. Jeżeli mi nie wierzycie, to wpiszcie sobie taką frazę w YouTube'a. Znajdźcie gościa, który bazuje głównie na autentyczności, nie na tym, że wrzuca fajne i zabawne filmy, bo bardzo często te osoby za dużo nie mają do przekazania. Nie mówię, że wszystkie, ale większość tak jest, która przedstawi wam fakty, a nie będzie was nabijać w butelkę. I moim zdaniem jest to takie małe syństwo, moi drodzy, że tak naprawdę człowiek w potrzebie ufa temu trenerowi albo temu influencerowi i zgłasza się do niego po pomoc. I on bazując na tej słabości tego człowieka, bo jeżeli ktoś ma kompleksy, na przykład kobitki, wierzę w to, że kobitki mogą mieć jakieś kompleksy z tym związane. Ja z mojego bania się śmieję, ale jakby nie wszyscy muszą mieć tak poukładane w głowie jak ja i mogą mieć jakiś zaburzony obraz siebie, albo ja mam zaburzony obraz siebie i się z siebie śmieję. Nie wchodźmy w ten temat, ale wierzę w to, że dla części osób jest to problematyczny temat i jest to dla nich ważny temat. I wkurza mnie takie coś, żeby nie powiedzieć troszeczkę doraźniej, że nabija się ludzi w butelkę, bazując na ich kompleksach i na ich niewiedzy. Ja wiem, że na końcu liczy się biznes, ale Jakoś nie współgra to ze mną i zawsze się irytuję, jak ktoś zadaje mi takie pytanie, albo ten ktoś mi powiedział, że istnieje takie coś jak miejscowe spalanie tłuszczu, albo że dieta keto jest jedyna wyjątkowa i każda inna nie działa. Działa zawsze tylko i wyłącznie, moi drodzy, deficyt, nieważne co byście jedli. Deficyt też zadziała, jeżeli chcecie pozbyć się swojej opornej oponki. Ja tą oponkę mam nadal dużą, ale zobaczycie, że na koniec roku będzie tego dużo mniej. Nie wiem o ile <laughs> mniej, ale dużo. Moi drodzy, u mnie jest godzina 12:26. W tle śpiący już chyba Szczecin. Ja będę się z wami żegnał. Bardzo wam dziękuję, że byliście. Pamiętajcie, że kanał możecie wesprzeć na serwisie Patronite albo przez wsparcie, przez kanał YouTube'owy. Wszystko macie w opisie. Wszystkie moje rzeczy, które widzicie na filmie, albo jakiś sprzęt, którym kręcę, albo rzeczy, które jem, albo gdzieś tam polecam, to też znajdziecie wszystko w opisie filmu. Bardzo wam dziękuję za dzisiaj. Dajcie znać, czy też spotkaliście się z takim syństwem, jeżeli chodzi o naciąganie ludzi. I do zobaczenia jutro.